Veni, veni, Emmanuel, captivum solve Israel.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Możemy zapytać się, co to znaczy wola zbawcza. Bóg, kiedy w ogrodzie rajskim spostrzegł winę człowieka, zarówno mężczyzny, jak i kobiety, rozpoczyna swoistego rodzaju proces. Najpierw skazuje węża, później mężczyznę, później kobietę. Ostatecznie ten proces kończy się tragicznym rozstaniem, ponieważ pierwsza para, kobieta i mężczyzna, muszą opuścić ogród rajski, miejsce przebywania ciągłego Boga z człowiekiem i człowieka wobec Boga. Przyczyną oczywiście jest grzech nieposłuszeństwa w miejscu, gdzie znajduje się Bóg. Nie może znajdować się grzech, nie może niestety również znajdować się człowiek, który grzeszy. Dlatego w momencie wydawania potępienia, również wyroku na kobietę, raczej na węża, Bóg dodaje: ona, czy potomstwo niewiasty zmiażdży ci głowę, a ty będziesz usiłował zniszczyć mu piętę. Oczywiście tego rodzaju brak proporcji wskazuje na zdecydowane zwycięstwo potomka niewiasty nad złym duchem, nad wężem. Niektórzy nazywają ten rozdział 3, werset 15 Księgi Rodzaju swoistego rodzaju protoewangelią, zapowiedzią nadchodzącego zbawienia. W mroku grzechu Bóg jako surowy sędzia wydaje wyrok, ale również dodaje iskrę nadziei. Potomstwo niewiasty zniszczy głowę węża. Od tego momentu toczy się ciągła walka pomiędzy z jednej strony Bogiem szukającym człowieka, a człowiekiem, który często bywa zdominowany przez złego ducha. Wczoraj obchodziliśmy uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I Niepokalane Poczęcie jest pierwszym krokiem realizacji tego, co Pan Bóg obiecał w ogrodzie rajskim, kiedy wydawał potępienie, wyrok potępienia na węża.
Potomstwo niewiasty zniszczy głowę węża. I otóż Maryja, kiedy poczyna się bez grzechu pierworodnego, jest pierwszą niewiastą i pierwszym człowiekiem od czasu upadku w ogrodzie rajskim, która nie nosi w sobie zmazy pierworodnej, jest doskonale posłuszna Bogu, doskonale kochająca człowieka i doskonale zjednoczona z Bogiem. I to jest początek wypełnienia się Bożego planu zapowiedzianego w ogrodzie rajskim. Dzisiejsza Ewangelia, fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z rozdziału 18, pokazuje nam właśnie oblicze Boga, który jakkolwiek potrafi ocenić i potępić człowieka za jego grzech, to jednak ciągle go szuka, ażeby ukazać mu drogę zbawienia. Chrystus w dzisiejszej Ewangelii mówi krótką przypowieść, zadając pytanie tym, którzy go słuchają. Któż z was, który ma 100 owiec, nie pozostawi 99 na górach, nie pójdzie, żeby szukać tej jednej, która się była zabłąkała. A więc za tym obrazem dobrego pasterza z jednej strony kryje się sam Bóg Ojciec, a z drugiej strony Jezus Chrystus, Syn Boży, narodzony z niepokalanej dziewicy. I to jest drugi krok wypełnienia Bożego planu. W Jezusie Chrystusie Bóg na powrót okazuje się być dobrym pasterzem, który szuka właśnie tej zaginionej owcy, tej grzesznej, tej, która odeszła od stada, czyli odeszła od Kościoła Bożego, w którym Bóg mieszka jak w świątyni. Przecież głową Bożego ciała, głową Kościoła jest głową mistycznego ciała Chrystusa jest sam Jezus Chrystus. A więc w Jezusie Chrystusie Bóg jako dobry pasterz reperuje, naprawia to, co człowiek zepsuł w ogrodzie rajskim. Dlatego kiedy słyszymy o pasterzu, który wyrusza, żeby tą jedną zagubioną i grzeszną owieczkę doprowadzić z powrotem do trzody, za tym obrazem kryje się Bóg Ojciec, który od samego początku, od momentu upadku w ogrodzie rajskim jest dobrym pasterzem. Daje człowiekowi ciągle nadzieję powrotu do domu Ojca, do ogrodu rajskiego. Dlatego nawet nie opuszcza człowieka grzesznego, tak jak nie opuścił Adama i Ewę. Nie opuszcza również ani mnie, ani ciebie, drogi bracie i siostro, jakkolwiek jesteśmy ludźmi często bardzo grzesznymi. Kiedy więc myślimy o Bogu, o Maryi, o Jezusie Chrystusie, pamiętajmy, że Maryja i Jezus rysują przed naszymi oczyma obraz Ojca jako dobrego pasterza, który szuka mnie z miłością w sercu, po to, żeby uwolnić mnie od grzechu i doprowadzić do wspólnoty Kościoła, Kościoła Świętego, gdzie głową mistycznego ciała jest Jezus Chrystus. Spróbujmy tak pomyśleć o Bogu, właśnie w ten sposób, jako o pasterzu, który idzie ścieżką niebezpieczną, przenika ciemności, ażeby odnaleźć to, co było, zaginęło, ażeby odnaleźć mnie, nieszczęśliwego grzesznika. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.
Veni, veni, Emmanuel, captivum solve Israel.